Od resortu. Patrzcie, jakieś kurwa full koksy. Dwóch.
Widzę.
Gdzie?
Widzę. Czekaj, czekaj, daj im podejść.
A widzę.
Niech się zatrzymają.
Tak, jeden jest. Z tyłu drugi.
Jeden, te, bierzemy tego z tyłu?
Go z tyłu. Walimy?
Ja tego z przodu mogę.
Walimy.
Raz.
Leży?
O kurwa, czterech chłopa biegnie przecież.
O, ale rzeźnia.
Ej, co tam się dzieje, stary? Tam jest jakiś się pierdolony skład.
Kurwa, tam jest ich więcej. Oni nie wiedzą skąd.
Nie, nie wiadomo skąd. Wie.
Leży jeden.
Leży chyba jeden. Wywaliło jednego. A nie, to ja miałem desynka.
Dostał, do, dostał jeden.
Jeden, drugi leży.
Po prawej.
Leży. Jeszcze jeden.
Czekaj.
Dostał.
No kurde, ja go chciałem zabić, ty.
Leży. Czy, czy, skasowaliśmy czterech?
Ej, co tu się stało?